Witam widzów kochanych, dzisiaj jest odcinek z Among Us Hide and Seek z Asirą i innymi popularnymi graczami Among Usa. Mam nadzieję, że wam odcinek się spodoba. Zapraszam do oglądania. Już nie przedłużam. Lećcie z tym oglądaniem! Dobra.
Powodzenia.
Dobra, powodzonka.
Będzie
Rama będzie.
Aram.
O, ramka. O, powodzenia.
O,
Powodzenia, słońce.
No.
Dziękuję.
Dobra. I tutaj, widzowie, jest taki problem, że akurat najlepszy film wyszedł z końca. Gdzie jest najtrudniejsza mapa pod Escape, przynajmniej jak dla mnie, dla ogólnie grania w Hide and Seeka, więc będzie ciekawie. Nie zapomnijcie zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jak nie subskrybujecie. Trudniejsza mapa, tak szczerze. Trudniejsza od Airshipa! Górna część na stówę.
Nie no, nie jest trudniejsza. Znaczy, ale że trudniejsza, najtrudniejsza dla szukającego to jest Airship.
Dobra, ale gadamy o grze, a nie co jest najtrudniejszą mapą.
Admin? A gdzieś admin.
Róbcie taski. Panie granatowy, rób taski, polecam, skrócisz cooldown.
Się ukrywam. Się ukrywam. No i tak. Jur, chodź tutaj ze mną.
O nie, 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 gdzieś dolne części.
Znaczy dolny silnik.
Komsy chyba. Gdzieś blisko komsów.
Biedny Turret.
Biedak.
Aha, ja byłam gdzieś tam tak wyciszony, super.
Super. Ktoś wie? Gdzie impo? Na przykład. Nie cierpię kabelków, tak szczerze. O, Asirka.
No siema.
Siema.
Gdzieś nawigacja.
O, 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 o.
Dobra. Wszyscy z prawego uciekać.
Dobrze. Właśnie tu robię.
No nie jest źle, jeszcze 7 osób ma do zabicia.
Obym ja nie był kolejną osobą, którą zabiję. I Asirka. Ktoś wie, gdzie?
Cześć, Asirka, liczymy się uczyć.
Elo.
Storage, storage.
Storage? Idzie do góry czy dół?
Góra chyba.
To ja...
Ja jestem w górnym reaktorze, jest, znaczy, jest git w miarę.
Dobra, prawa strona.
Dolny reaktor, dolny reaktor.
Okej.
Asirka. Pitalamy.
Dzik jest pitalanko. Dzik jest pitalanko z lewej.
Ta, właśnie idę na prawą.
Wszyscy idą na prawo.
Dobra, prawa, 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 prawa.
O! A! O Jezus! Jumpscare.
Będzie pewnie szła górną.
No i skończyłam.
Do Asirki. Asirki se polecę.
Elektryk, okolice elektryka.
Ale nie.
Tak, tamte okolice.
Dobra, GG.
Jej!
Jej! Oczywiście jak zwykle ginę.
Można powiedzieć, że nawet spoko runda dla mnie, bo pod koniec.
Ile
Spoko,